W dzisiejszym serwisie informacyjnym w lipcu wystartuje kolejna edycja Rzeszowskiego Budżetu Obywatelskiego. Na Jasielskim Rynku odbyły się Słoneczne Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki. Biuro Wystaw Artystycznych w Krośnie zaprasza do obejrzenia szczególnej wystawy. W lipcu wystartuje kolejna edycja Rzeszowskiego Budżetu Obywatelskiego. Tym razem na zadania zgłoszone do realizacji przez mieszkańców przeznaczone zostanie prawie 9,5 miliona złotych, czyli o 400 tysięcy więcej niż w ubiegłym roku. Zgłaszanie projektów ma potrwać od 4 do 21 lipca.
Kilkanaście dni nas dzieli od rozpoczęcia naboru wniosków do przyszłorocznej edycji budżetu obywatelskiego, a o budżecie rozmawiamy dlatego, że zapadła decyzja o tym, żeby zwiększyć w Rzeszowie pieniądze, które będą do dyspozycji mieszkańców, którzy wskażą oczywiście inwestycje, które ich zdaniem są najbardziej potrzebne. Ostatnia edycja budżetu obywatelskiego to było 9 milionów złotych, a najbliższa będzie to już 9 milionów 400.
Projekty do budżetu obywatelskiego mieszkańcy będą mogli składać w trzech kategoriach.
Inwestycje są pogrupowane na trzy kategorie. Pierwsza kategoria to są zadania ogólnomiejskie. Tutaj w puli jest 2 miliony złotych. Druga kategoria są to inwestycje osiedlowe i tutaj było 6 milionów, teraz będzie 6 milionów 400. I tutaj ważne, inwestycja osiedlowa, jej wartość nie może przekraczać 400 tysięcy złotych. Chcemy, żeby jak najwięcej osiedli skorzystało z tej puli środków. Trzecia kategoria, na którą mamy milion złotych, to będą inwestycje społeczne, kulturalne, sportowe i tym podobne, które odbywają się na terenie Rzeszowa.
Podczas obrad ustalony został również harmonogram składania wniosków oraz głosowania.
4 lipca rusza, otwieramy po prostu możliwość zgłaszania wniosków. Każdego roku jest to ponad 100 propozycji, które są oczywiście później weryfikowane, bo niektórych niestety nie można zrealizować. Czasami są takie sprawy, że jest wskazany teren, który nie jest miasta, a musi to być teren miejski, ale większość przyjmujemy do głosowania, ponieważ mieszkańcy są świadomi, gdzie można zrealizować daną inwestycję, a gdzie jej nie można zrealizować. I następnie po weryfikacji będzie uruchamiane głosowanie i w październiku, jak co roku, ogłosimy listę zadań.
Zazwyczaj, może powiem jak było w latach ubiegłych, mieszkańcy wskazywali, wybierali takie zadania, które służą rekreacji, poprawianiu kondycji, bo były to nowe place zabaw dla najmłodszych rzeszowian, ale były to też siłownie plenerowe, parki, mini parki i tym podobne sprawy. Zdarzały się też wprawdzie takie zadania jak na przykład budowa parkingu, gdzie zdaniem mieszkańców brakowało akurat takiej infrastruktury, a miejsce było, ale to była mniejszość. Jednak mieszkańcy celują w zieleń, wypoczynek, w zdrowie.
Wyniki Rzeszowskiego Budżetu Obywatelskiego poznamy 13 października. Na Jasielskim Rynku odbyły się Słoneczne Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki.
Celem naszej akcji Słoneczne Dni prowadzonej od 2012 roku jest przede wszystkim trafienie do szerokich rzesz mieszkańców, zaczynając oczywiście od tych najmłodszych osób, z informacją o znaczeniu, jakie dla środowiska ma czysta energia, o tym, jak ważne jest to, żebyśmy w sposób odpowiedzialny dokonywali różnego rodzaju obywatelskich wyborów, na przykład dokonując zakupów, nie kupujmy pieców węglowych, wysokoemisyjnych, tylko myślmy właśnie o tych, które nie powodują takiego obciążenia dla środowiska. To jest to, co robimy od 10 lat. Natomiast w tym roku jest rzecz jeszcze dodatkowa, ponieważ realizujemy też projekt ze środków norweskich i dzisiaj też mamy stoisko na rynku. Mówimy o zielono-niebieskiej infrastrukturze. Tutaj naszą informację kierujemy do wszystkich, którzy mają tą świadomość, że zabetonowywane miejsca, takie jak rynek w Jaśle, który jest pięknym rynkiem, ale wiecie Państwo, że jak jest gorąco, jest to pustynia, jest bardzo wysoka temperatura, wszyscy szukają cienia. Naszym celem jest to, żeby uświadomić, że takie powierzchnie trzeba też rozbetonować. Nie mówię oczywiście o ścisłych centrach miast, ale wszędzie tam, gdzie możemy zastosować powierzchnie przepuszczalne, koło domów, jak robimy te podjazdy na przykład, to myślmy o tym, żeby ta woda opadowa, ona trafiała do gruntu, a my w ramach tego projektu ze środków norweskich też w tym momencie realizujemy blisko 1000 takich zbiorników na magazynowanie wody deszczowej dla mieszkańców.
Słoneczne Dni to akcja o charakterze edukacyjno-informacyjnym, której celem jest ochrona środowiska i klimatu poprzez wykorzystanie energii słonecznej.
Miasto Jasło zawsze czynnie włącza się w Słoneczne Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki. To jest bardzo ważne wydarzenie, bo jest to połączenie tak naprawdę dobrej zabawy sportowej, plastycznej, ale też i przekazywania wiedzy młodym pokoleniom, tak aby bardziej świadomie przeżywali swoje życie, aby byli świadomi co do kwestii środowiskowych. To naprawdę ma duże znaczenie. Bardzo dużo dzieci, młodzież uczą się poprzez zabawę. A dzisiejsza Zdecydowanie sprzyja temu, żeby dzieci naładowane pozytywną energią, dużą dawką radości wracały do domów i być może ze swoimi rodzicami, opiekunami, dziadkami dzieliły się zdobytą tutaj wiedzą.
Jak podkreślają organizatorzy, dzieci są przyszłością świata, więc już dziś powinniśmy zadbać o ich odpowiednią edukację ekologiczną.
To jest absolutnie podstawa. Bez tego nie mamy przyszłości. Młodzież myśli innymi kategoriami. Młodzież widzi już zmieniający się świat. Młodzież bardzo łatwo łapie te nowe technologie. Bardzo łatwo uważa, czy dochodzi do niej, że nie ma innego alternatywnego działania. Trzeba korzystać z tych działań proekologicznych. Może nie w takiej formie bardzo skrajnej, że tylko i wyłącznie te działania i to bardzo tak ortodoksyjnie, ale potrzebne jest nam takie uświadomienie, że po pierwsze staramy się nie śmiecić albo ograniczać ilość śmieci. To jest jedna ważna rzecz. Dwa, oszczędzamy wodę. Trzy, czerpiemy energię ze słońca lub z innych ekologicznych źródeł z ciepła ziemi. Jeżeli dzisiaj młodzi ludzie przychodzą tutaj i otrzymują taką informację, to on, będąc w wieku dorosłym lub też w wieku, który pozwala na podejmowanie świadomych decyzji w społeczności lokalnej, będzie jednoznacznie podejmował te decyzje i o to nam chodzi.
W akcję włączyła się Szkoła Podstawowa z Jedlicza.
Przyjechaliśmy tutaj oczywiście po to, żeby tutaj coś się dowiedzieć, żeby troszkę ekologii, żeby dzieciaczki zrozumiały, jak ważne jest nasze środowisko, jak ważne jest to, żebyśmy o nie dbali. Również mamy tutaj fajnych uczniów, którzy zdobyli. Dziewczynka Zosia Skóra zdobyła pierwsze miejsce w biegu, chłopczyk z naszej szkoły zdobył drugie miejsce, Kamil Kusiak. U nas jest też ważne, bo to jest połączone ze sportem, gdzie jak wiemy, że sprawność naszych młodych ludzi też jest bardzo ważna, więc podoba mi się ta impreza z tego względu, że nie tylko promuje zdrowie naszych uczestników, młodych ludzi, którzy uczestniczą w tym biegu, to wiadomo, że rywalizację taką sportową, ale oprócz tego właśnie dowiadują się, jak ważne dla nas jest to środowisko, o które musimy dbać. I no, jesteśmy tutaj praktycznie co roku na tej imprezie i jesteśmy zadowoleni, że to jest kontynuowane.
Do współpracy Związek Gmin Dorzecza Wisłoki zaprosił Słowacki Czerwony Krzyż ze Świdnika. Ratownicy uczyli dzieci pierwszej pomocy.
My sme tutaj przyjechali z pierwszą pomocą i my nauczymy dzieci i ludzi, którzy tu są, tú prvú pomoc. Prvá pomoc cez tú virtuálnu realitu. I gdzie dzieciaki tam się naučia, jak Poskytować prvú pomoc cez virtuálnu realitu. Teraz jest taka nowość, gdzie ten dzieciak ma takiego kolegu, paramedikusa, i ten paramedikus w tej aplikacji wsze o tej prvej pomocy mu povie i ho naviguje, jak tú prvú pomoc má správne poskytnúť.
Na płycie rynku można było również zobaczyć doświadczenia prowadzone w mobilnym laboratorium Polonez.
Jesteśmy mobilnym laboratorium. Mamy tutaj do dyspozycji przyczepę, w której znajdują się różnego rodzaju kotły grzewcze. Jesteśmy w stanie ludziom zaprezentować, opowiedzieć, jak działają, całą mechanikę, jaka jest różnica wydajności, jakie paliwo najlepiej stosować. Jeśli chodzi o zanieczyszczenia, o niską emisję, tak naprawdę na tym to wszystko się skupia. Oczywiście, no tutaj też wchodzi w grę oczywiście paliwo, które stosujemy. Dlatego my tutaj stosujemy do tych najnowocześniejszych kotłów najczęściej pelet albo ekogroszek, czyli paliwo trochę lepszej jakości, trochę bardziej wydajne. Jeśli chodzi o zanieczyszczenia, to zanieczyszczenia niestety zawsze będą, jeśli chodzi o piece węglowe. Dlatego my tutaj też edukujemy społeczność lokalną o tym, żeby po prostu te piece albo zastępować tymi najnowocześniejszymi, albo nie oszukujmy się, przejście na piece gazowe oczywiście są korzystniejsze, a jeszcze bardziej promujemy tutaj odnawialne źródła energii.
Zwieńczeniem tego wydarzenia był koncert plenerowy pochodzącego z Jasła Mateusza Mijala.
Się ludzie śmieją, nieważne, słowa już nie zmienią, na żadne, jest mi wszystko jedno, naprawdę, kiedy czasem niebo traci blask.
Biuro Wystaw Artystycznych w Krośnie zaprasza do obejrzenia szczególnej wystawy.
Podsumowujemy obchody 40-lecia działalności galerii. Rozpoczęliśmy w ubiegłym roku wystawą, która wychodziła też poza przestrzeń samej galerii jako budynku, a w tym roku postanowiliśmy poszukać w naszym magazynie. To znaczy ogromne zbiory Biura Wystaw Artystycznych w dużym stopniu zbudowane są na plenerach, niegdyś plenerach bieszczadzkich, później plenerach krośnieńskich, tak zwanym portrecie Krosna. Na tej wystawie prezentujemy w przeważającej części, jako trzon całej prezentacji, obrazy nawet z lat 80., czyli z początku działania instytucji z 1982 roku, a tytuł Kraj-Obrazy jest trochę o obrazie, a trochę o pejzażu. Takim pejzażu nienaruszonym jeszcze przez człowieka i to zdecydowanie można na tej wystawie zobaczyć, bo i Bieszczady, i Krosno, i nasza okolica taką była i w dużym stopniu ciągle taką jest, ale to też Taka próba rozpoczęcia dyskusji o tym, czym krajobraz i pejzaż są dzisiaj, jak ręką ludzką może przestrzeń natury być zmieniana, czasem niszczona, więc wystawa w dużym stopniu lekka, urocza, atrakcyjna, miła i wakacyjna, ale też pokazujemy takie prace, które trochę w niedosłowny sposób nawiązują są jakby rozwinięciem tematu krajobrazu, nie są dosłownie obrazem natury.
Krośnieńskie Biuro Wystaw Artystycznych ma w swoich zbiorach mnóstwo obrazów, dlatego ciężko było wybrać prace dedykowane na tę wystawę.
Jak wspomniałam, nasz zbiór jest duży i mamy tych różnych prac ponad 600 w naszych zbiorach. Oczywiście nie wszystko to pejzaż, ale nawet jeśli tych prac prezentujących naturę jest powiedzmy 200, a na wystawę musimy wybrać ich kilkanaście do kilkudziesięciu, to zawsze dylemat jest. Dodatkowo staraliśmy się tutaj we współpracy z kurator Magdaleną Ujmą wybrać takich artystów i artystki współczesnych, którzy będą w stanie rozwinąć, poszerzyć, dodać coś od siebie w temacie tej wystawy i takich znaleźliśmy czy wybraliśmy 5 artystów i artystek, niektórych także związanych z naszym regionem. Jest to wystawa do końca czerwca, właściwie jeszcze ostatnim dniem wystawy jest pierwszy dzień lipca, a więc kończąc ten rok szkolny, a zaczynając wakacje, zachęcam, żeby tutaj do nas zajrzeć i myślę, że taka wystawa prędko się nie powtórzy, a jest naprawdę wyjątkowa. Każda praca niesie ze sobą szczególne przesłanie. Jest to opowieść nie tylko o tym, co widoczne, ale też o takich relacjach międzyludzkich, które na plenerach tworzyły się, trwały później latami, więc to taki głęboki przekaz w wystawie, który może nam się tutaj udzielić.
Kolejna nowa ekspozycja w BWA od 8 lipca. Zakończyły się zdjęcia do filmu Loret Leśnik z charakterem, realizowanego przez krośnieńską telewizję Obiektyw. To fabularyzowana opowieść o pochodzącym z Jasła pierwszym dyrektorze naczelnym Lasów Państwowych.
2 lata trwały prace nad filmem Loret Leśnik z charakterem. Właśnie takiego Loreta chcieliśmy pokazać, człowieka, który ma charakter, i mam nadzieję, że tu w Niepołomicach, gdzie dzisiaj jesteśmy, pokazaliśmy jego, który oprowadza prezydenta Mościckiego i dla nas taki bardzo ważny moment, bo Adam Loret chwali się prezydentowi z całą swoją działalnością. To, że puszcza tutaj jest ochroniona, to, że żubry tutaj są ochronione, to mi też i dzięki działalności Adama Loreta. Mam nadzieję, że w całym tym filmie udało nam się pokazać jego charakter, że przez cały film udało nam się pokazać też, co tak naprawdę zrobił dla Lasów Państwowych.
I że ten las żyje między innymi dlatego, że miał takiego pierwszego dyrektora, jakim był Adam Loret. Udało nam się zebrać, myślę, że fajną obsadę do tego filmu. Leszek Żurek to Adam Loret i myślę, że Państwo zobaczą w nim tego leśnika, ale też i Mariusz Bonaszewski, który gra Piłsudskiego, ale też Artur Dziurman, który przesłuchuje i wciela się w NKWD-stę, wciąż powtarza, dlaczego ja mam grać tylko te czarne charaktery. Myślę, że wiele postaci, nie chcę też zdradzać wszystkie, bo chciałbym, żeby ten film był odkrywaniem historii Adama Loreta, żebyśmy szli na ten film, wiedząc tylko tyle, że będziemy oglądać film o pierwszym leśniku, że z minuty na minutę coraz więcej będziemy o nim się dowiadywać, a naprawdę jest co pokazać, naprawdę jest co zobaczyć. Taką jedną małą historię o tym, jak Adam Loret stworzył i ratował lasy.
Producent Bogdan Miszczak do współpracy zaprosił reżysera Marcina Głowackiego.
Inny film, tak, zdecydowanie, bo to jest już taki film bardziej historyczny, nie? No nie jest to sensu stricte biografia, ale to można to już określić jako film historyczny. Czy ciekawy człowiek, no wybitny człowiek, a nie ciekawy i szkoda, że w sumie tak poza środowiskiem leśników to zapomniany, bo tak naprawdę jak człowiek się trochę wgłębi w biografię tego człowieka, no to w sumie dzięki niemu sporo tego, co teraz mamy w Polsce, tego drzewostanu lasów i różnorodności tych lasów, to dzięki niemu zostało zachowanych, znaczy odnowionych de facto. No. Więc mało ludzi zdaje sobie sprawę z tego, że jak wiele w sumie zawdzięczamy człowiekowi, który dla większości niestety jest nieznany.
W główną postać wcielił się Lesław Żurek.
Zagrałem Adama Loreta, człowieka, o którym niewiele na początku wiedziałem. Zresztą nie ja jedyny. Myślę, że jest dość postacią tajemniczą. Myślę, że stąd też pomysł, żeby ten film powstał. I przygotowując się do zagrania go w tym filmie, no dowiedziałem się wielu rzeczy na jego temat, między innymi, znaczy głównie takich, że jest współtwórcą pewnego systemu ochrony lasów w Polsce i czego jakby skutki pozytywne teraz odczuwamy. Myślę, że nie jesteśmy sobie nawet w stanie wyobrazić, jak mogłoby być inaczej, ale jakby wertując scenariusz i historię Adama Loreta, tego, jakie działania podejmował, z kim się spotykał, jak wyglądały jego rozmowy, żeby ten system tworzyć, przekonać innych, czy uświadomić, można było sobie wyobrazić, że Niewiele tych lasów by teraz mogło być w naszym kraju. W związku z tym cieszę się, że ta tajemnicza postać nie będzie już tak tajemnicza, bo warto, żeby o jego historii i o historii lasów państwowych, bo to kawał jego życia, opowiadać.
Za zdjęcia odpowiada Mariusz Konopka, który od kilku lat współpracuje z telewizją Obiektyw.
Właśnie to jest niesamowite przy produkcjach Bogdana, że ja tu zawsze przeżywam jakąś przygodę i tym razem to była leśna przygoda. Piękne tereny, piękne miejsca, żubry. No niesamowita przygoda. Każdy film Bogdana dla mnie jest jedną wielką edukacją i poznawaniem bohaterów, o których tak naprawdę ostatnie filmy, które realizujemy, to są bohaterowie, których ja kompletnie nie znałem. No i jest to naprawdę niesamowite i nawet gdy opowiadam znajomym, że jest taka postać jak Wieleżyński, Loret czy Wejk, też chyba w jakiś sposób zapomniany, no to robi to na ludziach ogromne wrażenie i mam nadzieję, że te filmy pomogą przypomnieć, że mamy tak wielkich Polaków. Chyba te filmy powstają dzięki temu, że jeżeli ktoś tego nie kocha, to nie byłby w stanie zrobić takich filmów. I mi się wydaje, że Bogdan robi wielką rzecz jakby dla naszej historii. A to, że my ciężko pracujemy przy tych filmach, no zrekompensuje się uznaniem widzów, którzy te filmy będą oglądali.
Premiera filmu planowana jest na 17 lipca w Warszawie. Nauczyciele i uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Krośnie uczcili 550. rocznicę urodzin patrona szkoły Mikołaja Kopernika. Według dyrektora placówki to wyjątkowy rok dla szkoły.
Chcieliśmy to zaznaczyć. Akurat jesteśmy po przemarszu, w takiej formie trochę zabawowej, rozluźnionej. Widzę, że młodzieży się to podoba. Chętnie skorzystali z tej oferty w postaci strojów, przebierali się, ale jestem zbudowany też i tym, że panie profesorki, nauczycielki, koleżanki tak skwapliwie skorzystały z tej oferty i pięknie się przyozdobiły i cieszą się tym faktem. Kilka powodów złożyło się na to, że dzisiaj tu jesteśmy i że w takiej formule, bo pierwsza oczywiście poważna to są obchody 550. rocznicy urodzin naszego patrona. Druga to nasze takie rutynowe coroczne spotkania w postaci wiosennego Ogrodu Nauk, gdzie honorujemy uczniów, którzy mieli dokonania w ciągu tego roku. No i trzecia, dla młodzieży może najważniejsza się okaże, no to mamy Dzień Dziecka, więc jest to jakaś forma takiej zabawy dla nich samych.
Z okazji urodzin patrona uczniowie przeszli ulicami Krosna w barwnym korowodzie.
Nasza szkoła zorganizowała mnóstwo różnych obchodów, różnych konkursów uświetniających tę rocznicę, bo jak Państwo wiedzą, jest 550. rocznica urodzin Mikołaja Kopernika i nasza szkoła chciała jak najhuczniej to obchodzić. W końcu naszym patronem jest Mikołaj Kopernik.
Ale to nie koniec działań, jakie szkoła podjęła w celu uczczenia roku kopernikowskiego.
Prace trwają dalej. Bardzo się cieszę, że pewne inicjatywy jeszcze sprzed paru lat znajdą finał w tym roku. Myślę o ławeczce Kopernika. Już weszliśmy w fazę realizacji, jest wyłoniony wykonawca i myślę, że za miesiąc, może dwa, na tle szkoły, fasady szkoły i w bezpośredniej odległości od pomnika będzie piękna ławeczka, która będzie stanowić pewną taką instalację, bym powiedział, artystyczną, bo tam też są, pewna symbolika jest też tam wpisana, ale to zostawię do odczytu dla naszych mieszkańców.
Uroczystość została połączona z 7. edycją wiosennego Ogrodu Nauk i Sztuk. Ruszył nabór propozycji projektów do Jasielskiego Budżetu Obywatelskiego na 2024 rok.
To już w sumie piąta edycja Jasielskiego Budżetu Obywatelskiego i chcemy w ten sposób zachęcać mieszkańców do tego, by to właśnie oni zdecydowali, na co możemy wydać pieniądze miejskie. Mogą dysponować kwotą 0,5 miliona złotych, ale z podziałem. Te 400 tysięcy złotych to jest na projekty inwestycyjne, a 100 tysięcy złotych na tak zwane projekty miękkie. Zazwyczaj jest tak, że mieszkańcy często krytykują pomysły, które pochodzą od władzy i mówią, że ja bym chciał to, ja chciałbym ścieżki, ja chciałbym tutaj remont tej ulicy. A i właśnie to jest ten czas. W tym właśnie czasie to mieszkańcy mogą decydować, na co wydać te pieniądze. Wystarczy mieć ukończone 13 lat, być mieszkańcem Jasła i zgłosić taką propozycję projektu. My oczywiście pomagamy w wypełnieniu wniosku. Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, służymy pomocą. Składamy ten wniosek. Potrzebujemy jednak do tego podpisu 25 osób, które popierają naszą inicjatywę i później te wnioski będą oceniane.
Propozycje można zgłaszać w dwóch kategoriach: projekty o charakterze inwestycyjnym, np. na budowę czy remonty obiektów, oraz projekty obejmujące działania w obszarze kultury, sportu, edukacji i spraw społecznych.
Tak naprawdę to wystarczy mieć fajny pomysł, ciekawy pomysł, ale pomysł bardzo użyteczny, taki, który się też będzie podobał innym. I wówczas zachęcamy innych do tego, by razem z nami go poparli, 25 osób, a potem tak naprawdę cała akcja ruszy, maszyna <laughs> do głosowania ruszy i wówczas zobaczymy, czy ten projekt również się podoba innym i czy mamy kciuki za te najlepsze projekty. I w tym roku właśnie mamy taką nowość, pewnego rodzaju ułatwienie, bo mieliśmy też zgłaszane przez mieszkańców, że mają pewne wątpliwości, utrudnienia. Znaczy można oczywiście głosować papierowo, będzie to głosowanie czy w Urzędzie Miasta, czy w obiektach, czy w szkołach też dostępne, ale szczegóły przekażemy Państwu później. Natomiast też można głosować elektronicznie i w tym roku funkcjonuje już nowy system głosowania. Będzie on wiele prostszy, ale będziemy Państwu chcieli go przedstawić w formie późniejszej, tak żeby już Państwo wiedzieli dokładnie, jak to można zrobić.
Na propozycję Urząd Miasta czeka do końca czerwca. W Szebniach odbyło się uroczyste otwarcie Gminnej Biblioteki Publicznej w nowej lokalizacji. Ale to nie wszystkie nowości. Biblioteka przygotowała dla swoich czytelników nową ofertę.
Warsztaty dla dzieci czwartkowe, spotkania autorskie. Pierwszy duży gminny konkurs mamy 5 czerwca z podsumowaniem konkursu o Wisławie Szymborskiej. Następnie wakacyjny cały maraton wakacyjnych spotkań z dziećmi. Jest wyjazd do Zamku Odrzykońskiego i poznanie historii Fredry. W Szebniach w bibliotece jest 15 tysięcy książek, plus 3000 dokumentów archiwalnych, 2800 opracowanych cyfrowo. Natomiast cały księgozbiór Biblioteki Gminnej i filii bibliotecznych to jest 42 tysiące egzemplarzy.
W ramach dofinansowania kupiono nowe wyposażenie biblioteki. Dodatkowo powierzchnia użytkowa po rekonstrukcji i przeprowadzce znacznie się zwiększyła.
Trzeba przyznać, że rewitalizacja była wykonana pieczołowicie i w bardzo krótkim czasie. Ten obiekt jest o tyle wyjątkowy, że środki przeznaczono z funduszu na adaptację obiektów na funkcję bibliotek. Jest to drugi przypadek, oba były na terenie gminy Jasło. Pierwszy był w Trzcinicy, drugi mamy tutaj.
Mamy nadzieję, że tego typu inwestycje spowodują, że wzrost zainteresowania książką nastąpi w naszym społeczeństwie, nastąpi odrodzenie zainteresowania czytelnictwem.
Rewitalizacja budynku była możliwa dzięki dofinansowaniu w ramach Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa oraz dzięki środkom budżetowym gminy Jasło.
Biblioteka ma piękne miejsce. Plebania odzyskała swój dawny blask po 129 latach od wybudowania. To jest wspaniała informacja i wspaniała wiadomość dla mieszkańców Szebni, że jednak budynki mają nową, prawda, tę skórę, że się tak można wyrazić, nowe życie. To jest wspaniała informacja. Środki zewnętrzne z Instytutu Książki to jest ponad 1 100 000 złotych, 800 tysięcy ponad to jest budżet gminy Jasło. To są potężne środki, ale jak widać nie są zmarnowanymi środkami. I to jest najważniejsze. Przychodzą tutaj ci najmłodsi z przedszkola, które jest usytuowane opodal, ze szkoły. Bardzo duże jest czytelnictwo tutaj w tej bibliotece. Tylko się cieszyć.
W trakcie wydarzenia długoletniej pracownicy biblioteki Grażynie Truty wręczono medal zasłużony dla kultury polskiej w dowód uznania za jej zaangażowanie w promocję czytelnictwa i ochronę lokalnego dziedzictwa kulturowego.
Jestem bardzo szczęśliwa, że dostałam takie wyróżnienie, którego się nigdy nie spodziewałam, ponieważ no, moja praca, tak praca w bibliotece, za którą mi płacą, jak i praca społeczna w stowarzyszeniach, którym pomagam ile mogę, daje mi satysfakcję. Jestem z tego bardzo zadowolona i szczęśliwa.
Koszt adaptacji budynku to blisko 2 miliony złotych.